Halo, halo, no witam, z tej strony oczywiście LewCziter, teraz to jest pierwszy odcinek z nowej serii Minecraft, pokazanie, jak można zaprojektować jakiś pokój. Jeżeli chcecie jakiś pokój konkretny zobaczyć, możecie dać znać w komentarzu, ja postaram się go nagrać, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kuchnię. Więc od czego zaczynamy? Na początku zbudujemy sobie lodówkę oraz zbudujemy sobie parapet. Więc zabieramy sobie jeszcze schodki, bo widzę, że ich nie mam i robimy tak, mamy na jakieś nasze okienko, do okienka możemy dobudować sobie taki mały parapet. Wygląda nawet fajnie i zbudujmy tutaj od razu kuchnię, znaczy lodówkę. I robimy ją w ten oto prosty sposób. Tutaj wykopujemy, dokładamy jedną kratkę, układamy sobie frame'a i zabieramy polerowany andezyt i ustawiamy w tym oto miejscu. Teraz musimy zabrać sobie oczywiście dywany, więc najprościej co mówiąc, zabieramy sobie dywany i oczywiście sobie je tutaj całościowo wypełniamy. Dobra, teraz przyda nam się smithing table i ustawiamy go na początku na jedną kratkę, zostawiamy dwie kratki przerwy i dokładamy sobie dwie kolejne. I teraz potrzebujemy trapa, układamy sobie w tym miejscu oczywiście na to trap. No i dobra, w tym miejscu jak mamy, rozkopujemy sobie tutaj obok dwie kratki w dół, jak widzicie już mam gotowe. Zabieramy sobie dźwignię i ustawiamy sobie tutaj po jednej dźwigni na dół. Czemu ustawiam w ten sposób dźwignię? To jest dosyć, do, dosyć proste, bo zabieramy sobie trapdory i kiedy je położymy, one będą już działały i będą je po prostu zamykać w tym oto miejscu. Co teraz potrzebujemy? Potrzebujemy ogniska i tutaj układamy sobie jakieś proste, małe ognisko. No i mamy wybór, możemy sobie oczywiście postawić w ten oto sposób, możemy sobie czymś zamknąć. Ja poszedłem najprościej, po prostu zamykam w ten oto sposób i zabieram teraz do tego andezyt. Widzę, że nie mam chyba slabów z andezytu, ale to nie jest problem, zabieramy sobie szybko nowe slaby z andezytu i robimy w ten oto sposób jakby tutaj całe odejście tego dymu, co nie? I mamy proste miejsce. Dobra, możemy zrobić teraz jakąś zmywarkę, czyli będziemy potrzebowali między innymi shulker boxów. Czyli zabieramy sobie jednego shulker boxa, ustawiamy go, możemy sobie postawić w ten oto sposób i przydałby się nawet fajnym, fajnym wyglądem byłby jakiś czarny banner, więc możemy sobie go oczywiście postawić. Zabieramy sobie frame'a, więc możemy sobie go postawić również. Tego najpierw musimy chyba frame'a postawić i potem możemy postawić, hop. I teraz, tylko tak tutaj nie będzie fajnie wyglądało, ale to nie jest problem, zabierzemy sobie z powrotem, ustawiamy i znowu układamy sobie hop. I mamy w ten oto sposób bardzo prostą zmywarkę. Jeżeli chcecie mieć taką na guzik, oczywiście możemy sobie to zmienić. I na przykład zebrać sobie biały dywan i na przykład postawić tutaj biały dywan, hop, w ten oto sposób, przekręcić go na górę i dostawiamy sobie w, ten, w, w tym oto miejscu. Dosyć proste i mamy prostą zmywarkę. Zabiera, zabiorę sobie jeszcze trapa i ustawię sobie jeszcze tutaj z dywanów taką o bardzo prostą ozdobę. Tylko będę potrzebował jeszcze ciasto. Powiedzmy, że tutaj będę miał jakieś ciasto i tyle. Hop. I dokładam sobie jedną kratkę jako kolejny tutaj wiadomo. I kolejny mamy taką prostą szafę. Tutaj możemy również zabrać sobie jakieś nitki, czyli dajmy przykład, że string i musimy postawić jedną na górę. Czyli ustawiamy sobie tutaj jedną i potem znowu robimy dokładnie to samo.
I mamy teraz taką prostą, jak widzicie, naprawdę proste miejsce. W tym miejscu możemy sobie rozkopać. Zabieramy sobie najlepiej schodki, jakieś z kwarcu, tak żeby były dosyć podobne. Możemy oczywiście zabrać te bardziej polerowane, to wtedy <clears throat> będzie inaczej wyglądało. I mamy teraz takie oto proste, jak widzicie, miejsce, no jakby nasze miejsce. Ja bym to postawił szczerze od góry i zrobił to w ten sposób. Mamy, mamy. Dobra, przyda nam się teraz zrobić jakiś najprostszy teraz stół, czyli ja pojadę stąd, czyli tutaj mamy parapet i odtąd sobie polecę ze stołem. Okej, od tego układam sobie tak zaraz dwie kratki jeszcze dodatkowo, układam jeszcze jeden i teraz będę robił miejsca siedzące. A, nawet wiecie co, pociągnę jeszcze jedną, co mi szkodzi. I teraz zabiorę specjalnie dioryt <clears throat> i ustawiam sobie tutaj jedno miejsce na siedzenie, tutaj drugie miejsce na siedzenie i zabieram sobie również teraz całe drzwi, czyli zabieram sobie drzwi i układam sobie w tym miejscu jedne, w tym miejscu drugie. Zabieram sobie z powrotem jakiś baner, najlepiej taki pasujący. Ja zabiorę taki szary i ustawię go w tym miejscu. Mamy fajne miejsce siedzące. Tutaj również możemy sobie tak opuścić, jeżeli chcemy. I tyle. No i tutaj wiadomo, możemy zabrać sobie znowu frame. W tych nowszych wersjach teraz możecie sobie zrobić, żeby ramki były niewidoczne, więc to jest nawet spoko opcja. Ja zrobię tak, jakby ktoś nie miał i budował na starszej wersji. Możemy sobie, wiadomo, postawić jakieś tutaj ozdoby. Możemy jeszcze do tego zabrać sobie flower pot, czyli, yy, tutaj całą naszą doniczkę. Możemy sobie ustawić tutaj doniczkę, hop, hop. No i dobra, przydadzą na pewno się nam jakieś banery. Myślę, że zabierzemy sobie bardziej takie już ciemne, jako zaznaczenie tego miejsca i zrobimy sobie takie firanki z tego do zasłonięcia naszego okna. Zrobimy również sobie dywan szybki i dywan pomyślałem, że zrobimy z martwego koralowca, stawiając go w taki oto prosty sposób. Według mnie wygląda naprawdę bardzo fajnie taki martwy koralowiec. Tutaj również możemy sobie postawić. W tych miejscach mamy dwóch. Bardzo fajnie to wygląda, nie ukrywając. No i przy okazji daje taki fajny, no fajny wygląd po prostu według mnie. No i co? No i mamy dosyć prostą kuchnię w ten sposób zbudowaną. Jeżeli ktoś potrzebuje, tutaj oczywiście innym zamiennikiem może być oczywiście jakiś ul. Możemy sobie dostać, wiadomo, jakieś tutaj drewniane półeczki, czy coś w tym stylu. To też jest jakiś pomysł. Wszystko mówię, zależy od Was, jak chcecie to wykonać. No i co? No i ja jeszcze sobie powstawiam, myślę, że tutaj może jakieś kwiatki mniejsze. Hop. No i dobra, jeszcze zrobimy jedną rzecz, czyli dostawimy sobie jakiś taki kwiatek w miarę, czyli po boku gdzieś tutaj dajmy przykład, że zabierzemy, hop. Do tego bierzemy sobie kaktus w górę i zabierzemy sobie liście. I ustawimy sobie dwa razy liście i w ten oto sposób będzie prezentowała się moja kuchnia. Możecie dać znać, co sądzicie o takiej serii, jeżeli wam się spodoba, mogę śmiało takie nagrywać. No i tyle. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co zrobić. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego, do usłyszenia. Cześć!